Integruj się z Ochotą. Zapraszamy!
Na Ochocie wynajmujemy lokale na preferencyjnych warunkach aż 56 organizacjom pozarządowym. Prowadzą działalność w zakresie zdrowia, profilaktyki, edukacji czy kultury. W ochockich organizacjach jest moc. Zobaczcie, co robią. Co roku we wrześniu spotykamy się na pikniku integracyjnym w Parku Szczęśliwickim. Zobaczcie, mamy co wspominać.
Nie zapominamy o seniorach. Nasze Ochockie Dni Seniora trwają dobre 2,5 miesiąca. Są pełne zajęć i aktywności. To tylko kilka z naszych działań integrujących społeczność. Po więcej zapraszamy na stronę www.ochota.um.warszawa.pl.